Siema, z tej strony Demotywator i witam was w odcinku z The Return to Bloody Nights. Dzisiaj będziemy sobie przechodzić środę, czyli dzień, w którym kończy się demo. Jestem ciekaw, jak ten dzień się zmienił i co się w nim teraz pojawi, także zostawcie łapeczkę, subika, no i lecimy. Wednesday, środa. Jeszcze przed tym, jak zacznie się odcinek, chciałbym zaznaczyć, że właśnie mam nowy mikrofon i dźwięk z filmu brzmi bardzo dziwnie oraz to, że gra była za głośno. I przez połowę w sumie odcinka, ponad połowę, słychać mnie bardzo źle. Więc no, mam nadzieję, że to przeżyjecie.
Hello, William. How are you doing today?
Hello, Henry. I'm doing well, thank you for asking. How about yourself?
I'm doing all right. I wanted to touch base with you about something. I heard that some of the employees saw a preview of the new animatronics design, and they were a bit concerned that they looked a little too scary and robotic. What were your thoughts on that?
Well, I can understand why they might think that. But I assure you the final project will be much more child-friendly. The employees only saw a work in progress, and we're still fine-tuning the details.
I hope you're right, William. We don't need any negative experiences from our young guests.
As I mentioned before, I've been studying child psychology to ensure that the animatronics create a positive and safe experience. I'm confident that we'll achieve that goal. I believe my robots will be the best around.
All right then. I trust your expertise in this area. On a personal note, how are you holding up with the divorce proceedings?
It's been a difficult time, Henry. I won't lie about that. But I'm doing my best to keep my focus on my work and my children. They're the most important thing to me.
So is Charlotte for me. She's my only family. I just want you to remember that it's okay for you to take some time to yourself. You can't pour from an empty cup. Don't forget to take a break and recharge.
Thank you for the reminder. I appreciate your concern. I'll try to take care of myself as well, and my work, too.
No problem, William. We'll talk again soon. Take care.
You too, Henry.
Okej. Także zaczynamy środę. O, już widzę, że się ten ekran zmienił. Zaczynamy środę. I jak zwykle zaczynamy od pytania, o czym była ta rozmowa. Jeśli umiecie angielski, to prawdopodobnie te pytanie nie ma dla was sensu, ale dla widzów, którzy nie wiedzą albo pominęli rozmowę, da się potem przedziałki głównie, to rozmowa była, a tak by the way, bo jeszcze zapomniałem wspomnieć, mam nowy mikrofon, więc mogę brzmieć lekko dziwnie, ale to też kwestia przyzwyczajenia.
Greetings, my dear employee. Congratulations on making it to night three. The simple fact that you're here listening to me means that you've made a glorious contribution to Fazbear Entertainment. On behalf of the founders and myself as the CEO of the company, I want to thank you for your participation And dedication to this job.
Okej, o czym była ta rozmowa?
We hope that we can count on you for another week of your excellent service.
Była ona głównie o projekcie animatroników.
Unless you've got some big dreams you're chasing after.
Projekcie animatroników w tym znaczeniu, że żeby znowu nie było odcinka, samo, że mówię.
So, tell me, have you seen anything weird the past couple of nights? You know, I want to know every little detail going on in this fine establishment.
Jezu.
But if you didn't report nothing this morning, I'll assume everything's all good.
Było o tym, żeby... Kurde, nie wiem, jak to dobrze powiedzieć.
Speaking of which, have you ever wondered how this place operates during the day?
Animatroniki muszą mieć, wiecie, to jest restauracja dla dzieci, animatroniki muszą mieć przyjazny dla dzieci jakby wygląd, wiecie, o co chodzi.
Despite all the rumors and investigations, it's actually pretty great. I mean, I was taking a stroll around here earlier and saw some kids jumping into the ball pit and having a blast.
I właśnie o tym głównie była ta rozmowa. Że on coś mówił, że te projekty, że on nie jest do końca pewien, żeby to wyszło, mówił mu, żeby to wyszło tak, żeby dla dzieci to było.
They even pretended it was a time machine. Kids these days. <laughs> Huh. I tell you, sometimes those kids have more imagination in their pinkies than most adults have in their whole bodies.
No i on tam mówi, że on studiował dziecięcą psychologię i on takie rzeczy wie, no i że wszystko będzie gites, on zawsze mówi, że wszystko będzie dobrze.
It's a shame we lose that spark as we get older. But hey, that's what Fazbear Entertainment is all about. Bringing a little magic back into our lives, right?
I to w sumie głównie o tym było i tylko to tu było.
And you're a crucial part of making that happen, so keep up the good work. Actually, I have a little something for you in case you're interested in earning an additional $20.
Boję się, że to nocy może być trochę ciężej nam wytrwać, bo to właśnie się pojawiają te
We're recording some lines for the instruction tapes regarding the spring lock technology, and I think you'd be perfect for the job.
nowe animatroniki.
You got a great voice, kid. All you have to do is
Certyfikat. Nie mogę ruszyć tego na dole, ale coś się założenia w tonie faktycznie, dzięki za tipa. Nie, to nie jest tip, to jest dzięki za informację po prostu. Ciekawy smaczek. Okej. Spring lock, coś takiego. Jest tutaj, już na korytarzu. Tu jest marionetka właśnie i na nią będziemy musieli świecić, jeśli nie chcemy sobie jumpscare'a. Zamknijmy te drzwi po prostu, bo tu jest naprawdę dużo energii, więc za wiele zamknięcie drzwi nam nie zrobi. No dawaj. Tak jest o, jest znowu. Tak jest najrozsądniej, bo prawdopodobnie jumpscare'a nie dostaniemy. Możemy najwyżej dostać ala jumpscare'a tutaj, jak on nam się wychyli. A to taki nie jumpscare, taki bardziej straszak. Fantom, jak fantomy we FNAFie 3. Tylko on tam jeszcze przeszkadzały nam. No jest już. Nie jestem pewien, czy on walnął. Zamknijmy te drzwi i otworzymy te drzwi. Wrócił się. Tu ten stoi dosyć daleko, więc zaraz te drzwi otworzymy. No spokojnie. Czysto. Zamknijmy z powrotem.
Słyszę jakieś dziwne głosy. Czy to nie jest marionetka przypadkiem? To może być zawsze marionetka. Shit, blisko jest. O shit! Jezu, ale się zesrałem znowu. <laughs> I nigdy się tego nie spodziewałem momentu. To jest takie po prostu niespodziewane. Mamy dosyć wysoki generator heat chyba. Nie doceniłem tego. Shit, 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 shit. No co ty robisz? Dobra, Spring Bonnie będzie przychodził. Musimy zacząć oszczędzać tą energię, a nie tak jak zwykle. Ja i moje oszczędzanie. Pyk. Czysto? Jeszcze w prawo trzeba zajrzeć. Dobra. Jest clean, jest wszystko dobrze. Ja to zamknę na chwilę. Dobra, jednak nie. Fałszywy alarm. <laughs> Marionetka. Nie ma marionetki. Obie strony są czyste, ale tu mogą być te dodatkowe animatroniki, więc ja dlatego czuję mały niepokój. Wciąż. Znowu marionetka, strasznie ona często tu przychodzi. O! Jest! Jest ten animatron. Coś się już dzieje powoli. Zamknijmy te drzwi już. Ej, chyba on wyszedł. Myślę, że możemy to zamknąć, ale... Wyjdź ty. Kolejny! Co się dzieje w ogóle? Co to ma być? Shit! Co to się dzieje w ogóle? Nawet tego w grze nie ma. Jakaś chica. Dobra, czysto jest. Jezu. Tu dalej stoi chyba, ja wolę tego nie otwierać. Dla pewności. Dobra, uspokoił się. Dobra, czy one chyba tak działają, że one po prostu będą wychodzić za drzwi, tak stricte za drzwi, a nie w żaden inny sposób. Nie, że będą na kamerach, tylko od razu z tych jakby, o właśnie, z tego korytarza przed drzwiami, oni stąd będą wychodzić. Na tym ich sposób polega. Tu zaraz mi wyskoczy, więc zaraz zamknę. Tu marionetka gdzieś może być. Już walno chyba, no walno. Okej, czyli w taki sposób to działa. Dwa kostiumy prawdopodobnie i tak z każdej strony mogą do nas przychodzić.
Czysto. Zaraz Bonnie no właśnie, przyszedł. Okej. Ten zaraz będzie przychodził znowu. Ten walnął, to jest czysto, ale tu się boję. Ja to zamknę na wszelki po prostu. Po prostu to zamknę. Bo on tam już coś odwala. To jest czysto. On tu jest dalej, on tu jest. Czuję. Skończył, bo walnął. A jak oni też kończą, to jest takie walnięcie, takie tu. Walnięcie w drzwi. Żeby pomylić nie można było tego z niczym innym. Szkoda, że nie ma tych minigierek po wpisywaniu tego kodu, albo jestem taki ślepy i nie widzę tego kodu. Jeśli widzicie gdzieś tu kod podczas gry, że coś się zmienia, to w kom możecie napisać. Obaj są bardzo blisko, myślę, że tak będzie najsensowniej. Któryś na pewno sobie poszedł. Obaj sobie poszli. Czysto? Czysto. Nie, bo ten zaraz przyjdzie, trzeba na to uważać. Jest! Dobra. Tu się kończyło demo. Dokładnie w tym momencie. Coś tu mamy? O kurde. Tego jeszcze nie widzieliśmy. To jest... Ktoś mi też napisał, że to jest chyba do wykrywania paranormalnych aktywności to urządzenie. Ale nie wiem. Jeśli to jest do paranormalnych, to czemu mielibyśmy też szukać tego? I w ogóle, że takie urządzenia działają, to też jest trochę kwestia sporna. Nieźle. Nic tu nie mamy? Nie, wciąż nic nie mamy. A więc jest. Jest już na pewno potwierdzone, że jest czwartek, nie jest to żaden... Bo to mógł być prima aprilisowy żart, bo to chyba... Nie, dobra, bo to dawno wyszło, to ja to 2 tygodnie po nagrałem. Po wyjściu nowej wersji. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W następnym odcinku robię sobie czwartek i mnie wciul ciekawe, co tam będzie. Więc no, to w sumie tyle. No i do zobaczenia. Na razie i cześć.